Siemano, siemano, kochani widzowie. Jestem pod mostem kolejowym, jak widać. Jestem tutaj, gdzie już parę razy byłem. Kto mnie zna, to i widział moje filmiki, to poznaje to spalniznę. Ale zobaczcie jedno. Miedziucha na oko. Tutaj wypalono kable. Ja te kabelki pozbieram zaraz. O, zobaczcie, o. Ile tego jest. Popalonych miedzianych kabelków. Wow, one są po prostu tutaj, są wszędzie. Ja zaraz się tym zajmę, bo miedziucha musi trafić na skup złomu. Dobra, jestem pod tym mostem, najpierw pozbieram i co, bierzemy się do roboty. Zbieram to. No nie wierzę własnym oczom, żebym ja zbierał miedziuchę spod mostu. <laughs> Kurde, do czego to doszło, żeby mieć pod mostem, no. O. To jakieś tu nie, to już jest stal, ale to się oddzieli potem. Ale takie ładne elemenciki pozostawione, o. Tylko tutaj komuś się jeszcze nie udało się spalić tego kabla. Jest tego naprawdę dużo. Nie no, że pojechałem na magnes, a zbieram złom. Znaczy zbieram miedziuchę, no. No tego to ja jeszcze nie miałem. No macie. O, jedzie pociąg. Będzie głośno. No już mam pół wiadra miedziuchy. <laughs> Ja nie mogę. Tutaj jeszcze jakieś, o, zobaczcie, no. To się pozbiera. Jak nie teraz, to później. Ale tego to naprawdę. Pojechałem po złom. No też mam złom, ale żeby kolorowy, no tego to jeszcze nie grali. O, zobaczcie, jaki gąszcz leży, patrzcie. Patrzcie na to. Tych rękawiczkach tak nie bardzo, ale macie, o. A wypalanie miedziuchy jest chyba przestępstwem, mi się wydaje, coś tak. Mogę się mylić. Ja nie mogę. Tego się nie spodziewałem.
No jest pięknie, zobaczcie, jest magnes, jest <laughs> miedziucha. Tego chyba jeszcze nie grali, no zobaczcie, po prostu miedziucha się tu wala się wszędzie, no. Ja nie mogę. Takie skrawki są tutaj po prostu na każdej chwili, gdzie nie spojrzę, ale wiecie, na skupie to przejmą, bo też to jest towar. Dobra, wbijam się do wody. Dobrze, nie weszłem, a tu już czuję, coś mam. Coś się tu było? Tak, jest kamień, ale coś było pod spodem. O, jest monetka już. 5 groszy. Gdzieś też było. Coś tutaj było. Ale się pewnie pojawi. Jeszcze nie, ale będzie. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. Czego tu więcej chcieć na połowach? A, towaru. No to wiadomo. Dobra. O. Tak, tutaj. Chyba tutaj albo jest kamień, o którego zahaczam. O, chyba tak, jednak. Dobra. Wow! No to już na pewno nie jest kamień. To już na pewno nie jest kamień. O kurde. Walka na wstępie? Mi to pasuje. O kurde. Bardzo pasuje. Dobra. Powalczymy, powalczymy. Co miałem powiedzieć? Pytacie się mnie o wiązania. Wiązania już omówiłem. Czyli najlepsze według mnie. No. Żeby to jeszcze chciał puścić. O, to puści. O, bo już się rusza. Wodery. Jakie kupić wodery? Wiecie co? Nie kupujcie najtańszych. Najtańsze można nawet rozpruć o takie chaszcze, gałęzie i w ogóle podczas dojścia do rzeki. A to nie o to w tym chodzi, żeby <laughs> dojść, po to, żeby tylko je przebić. O. Tylko chodzi o to, żeby jeszcze wejść, połowić coś tam, coś tam. I żeby był z tego jakiś tam pożytek. Dla was i dla natury. Ja mam marka Caperlany. Swoje kosztowały, ale powiem wam tak. Lepiej się sprawują. Już mam je drugi rok. O kurde, no. Mam się drugi rok. A w ciągu 2 lat poprzednich jeszcze tam w ogóle średnio po 5-6 woder na rok. Niszczyłem, przedziurawiałem i w ogóle. A tutaj nic. A tutaj nic. Dobra, spróbuję w ten sposób. No, coś chciałbym tutaj szuruburu porobić. Tak, bo jest towar. Jest towar i to piękny.
O kurde, ale to jest duże. Chyba ja na tym stoję, no, dlatego nie mogę tego podnieść. No, da się, zobaczymy, co tam będzie. No, mam nadzieję, że nie jakieś wzmocnienie mostu. Dobra. Zacznę to brać, to wam pokażę. Oderwałem tego jakąś malutką cząsteczkę i nadal tu siedzi pode mną. Kurde. Kolejna walka. Na poprzednich połowach też widzieliście walkę. Było mega. Jejku, ja to mam magnes. Co wejdę do wody, to po prostu jest walka. To nie jest o połowy. To jest mega fajna pasja. Polecam ją każdemu. Kamień, już jest kamień, drewno. Mam nadzieję, że to się jakoś przesunie, bo tam jest pod tym głazem jest ta stal wielka. Nie. Nie, nic z tego. No, jest tam, ale jest za głęboko, żebym tam dał nura, bo nie chcę. A poza tym ten głaz. O, widzicie? No jest duży. Waży z 200 albo 300 kg. Jeszcze mokry to w ogóle. Nie, to nie ma sensu. Oh. Nie lubię tego robić, ale muszę odpuścić. Ale tu jest stal. Po to jeszcze wrócę. Kotlecik. O! Kawałek szynki. No. Bardzo fajny towarek. Tylko najgorsze teraz to oderwij od tego magnesu. Ta. Mhm. Się uszczypiesz, gościu. No dobra. Trzeba wziąć na brzegu. Będzie bezpieczniej. Bo mogę się wywalić i tam zanurza się i w ogóle. No. Dobra. Jest szynka. Ładna. Chciałem wyjść na zewnątrz, żeby oderwać. No nie dało rady. Szkoda, że tego nie nagrałem. Zobaczcie, rzuciłem. I coś mi tu przyłapało. A, no ładnie. <laughs> Ziemia osłania swoje pokłady. Ja chodzę do wody, a tu widzę, że na brzegu jest wszystko. Zaraz to obmyję. O, jakie szkiełko widzę. Ta szkiełko by mi zrobiło krzywdę jeszcze. Nie daj Boże. Dobra. I zobaczcie. Jest bardzo, bardzo stary podkład kolejowy, wąski. No, podoba mi się. Złom na oko. Jakieś przewody. Ciekawe, co to jest, do czego to służyło? A nie, to jest żyłka, dobra. Ale to Żyłka chyba. <clears throat> Dalej jest złom. Dobra. O. To już mi tu łapie. No. To mi się podoba. To kamienie, oczywiście wiadomo. A, już wiem, tu jest podkład kolejowy betonowy. Kiedyś go tu już miałem, ale przy tym są od razu, o, jakieś gwoździki, kapsloki. Coś tu jeszcze jest? Tak, coś jeszcze jest. Zaraz się ponurkuję, pozobaczcie. Jest tego towaru. O kurde, idzie jakiś kolos. Ale powiem tak, tyle co mi on kosztuje siły, to nie wiem, czy po prostu już nie przerwę połowów. Idzie, idzie. Co to jest? Ja pierdolę. Nie mów, że to szyna znowu? Jejku. Chwilkę muszę odpocząć, bo naprawdę jest ciężko. Opiera mi się o nogę. Nie, może tak to złapię. Gdzie to jest? Dawaj to. Ja, no to już chciało wychodzić. Ej, to już jakiś pręt jest chyba. Ta. Jakiś pręt. Lekko go widzę. Ale na szczęście jest ruchomy. O, rzecz w życiu. Jezus, może nie wiem ile on waży. O, ja pierdolę. To nie jest pręt. To jest łącznik kolejowy. Łącznik tych wagonów chyba. O, ja pierdzielę. On waży chyba z 50 kilo. Tak, to chyba jest ten sprzęg. Co przypomniałem. Jak to się nazywa? Tak, sprzęg. No. No to wyrwałem. Podkład kolejowy razem z podkładką. Nie no, idzie to na brzeg. Ale to mnie zrobiło. Ja pierdzielę. Zobaczcie. O nie.
A miało być tak pięknie. O ja pierdzielę. No niestety. Nie tym razem. Próbuję to wydostać na zewnątrz, ale nie. Tu już jest widoczne. Nic się nikomu nie stanie. Nie jest krawędzią ostrą w stronę tam kierunku. Tutaj pozdrawiam serdecznie Rafała i jego kajaki. No niestety parę razy próbowaliśmy się złapać, ale no nie zawsze daje radę, bo to wiadomo, życie jest. Po prostu. Ojejku, ale dał mi to w kość. Mam nadzieję, że będzie to tam coś pod spodem, bo jak nie, to jadę. Obok, zobaczcie, macie tu się ślad, widzicie? A jest, no osłodę, dobra. Może być. Hopsa! Nie do wiadra! No, uff. Myślałem, że do wiadra trafię. Ale wolałbym jednak nie. Do wiadra. W szczególności takiej odległości. Coś jeszcze? Nie. Ale dałeś mi w kość, gościu. O kurde. No zobaczcie. Chyba dobrze widzę, ale to się dojść. No tak, podkładek jest. Zobaczcie, no. Woda ładnie wypłukała. Jest podkładek kolejowy. Dosłownie na oko. No tego to się nie spodziewałem. No i tu jeszcze nic, to dalej w koło. No mega. No ja jestem w szoku, nie wiem jak wy. Tutaj coś jeszcze? Tutaj widać, że tędy chyba schodzi bubr szkudnik. O, puszki są. A ja zabiorę. Tak. Trzy flamingówki. O, ta jeszcze z wodą. O, jak z wodą, to fajnie, bo da się... No chyba, tak mi się wydaje, da się je przerzucić. No mam nadzieję. Bo to chyba takie coś zrobię. Zrobimy zaraz testa. O, foliok jest. Tak, zrobimy zaraz testa. Czy z wodą da się je przerzucić? Mi się wydaje, że to tak. Opsa! O, i udało się. No i to będzie fajny sposób. No i wreszcie cisza. Teraz wreszcie tylko magnes, podkładek połowy. Idziemy. Też mi coś mówią, że coś tutaj jest. Oho. Coś tu siedzi. Da się zobaczy, co to jest. O, coś ostrego chyba.
Nie, to są jakieś konary. Czy to co to jest? Są pręty chyba. Tak, są pręty. A raz to się wyrwie. Nie z takimi rzeczami z Andrzejem walczyliśmy. Nie będzie to truło. O, chodźcie, no i suche połowy nad rzeką. Nieopodal krzaczka. Hopsa. O, potem to znajdę. Coś jeszcze? Aha. Coś tu? No, jest coś jeszcze. Mhm. Tak. Jest. Tu już nie, ale macie suche połowy. A tutaj to jest. O! <laughs> Trochę zgliszczy było jeszcze. Coś jeszcze będzie? Wiadomo, teraz jest wszystko martwe, więc można sobie pozwolić na takie eksperymenty, ale jakby to było żywe, no to sorry winy tu, ale ja już bym tak nie robił. W sensie, żebym nie łamał trzciny. Oho. Oho. Nie, to już nic nie ma. Ani w tym miejscu. Jeszcze zobaczymy. No zobaczcie, jak ten bóbr wychodził. O, bóbr pijaki to jeszcze do tego. O, w tym życiu. Połowy ciąg dalszy, tu widać. Czy o, teraz będzie lepiej widać. Z tego dołeczka wyszła stopka. I gwoździki. No. To mi się bardzo podoba. Wyrwana. Ładna sztuka, naprawdę bardzo piękna. Tutaj coś też jest. No kurde, dzisiaj więcej wychodzi z brzegu niż z samej wody, ale to mi się podoba. Odglądałem paluszkiem i maszę <laughs> kolejny elemencik. Ładnie. Kolejne suche połowy. I kolejny elemencik. I był bardzo głęboko. Mam go już przyklejonego, ale się nie chcę wyrwać. Zobaczcie. To jest to. No i powiem wam tak, będzie ciężko, ale spróbuję się nie poddać.
Nie wiem, czy to widać, ale macie. Ogromna płyta. Przynajmniej no z 10 kg waży. No i tak ją wyczuł spod takiej głębokości. Dobra, czas to zasypać. W sumie i tak woda tutaj robi swoje, więc nie ma to zbyt dużej różnicy. Ale wiadomo, trzeba zakopywać dołki po sobie. Tak jak każdy porządny detektorysta. Naprawdę nie brakuje tego syfu. Ja nie mogę. O kurde. No, trochę trzeba tego pozbierać syfu. Bo to wiecie, każdy lepiej by tylko patrzył, rozkazywał, pokazywał, a żeby się wziął do roboty, to już nie ma komu. Ojejku, tu jest zbocze bardzo strome. Muszę uważać. Jak się połamie, to wam powiem. Ale to nie będzie tym razem. Ojejku. No, towaru całkiem sporo będzie. Ale ta miedziucha na samym początku mnie rozwaliła. Po prostu. No zobaczcie, no. Ojejku. Nie no, może tutaj, wiecie co? Chyba tu usypię taką... A nie, to jakieś jest tu jakieś... Te rzeczy. Nie wiem, co to zrobić, bo zobaczcie, tu jest szkło. Jakieś biedne zwierzę, jakieś sarenka czy coś takiego. Będzie biegło, może się pokaleczyć. No i po sarence będzie. No. No zobaczcie. Tam mam też kawałek szynki. Tutaj przetransportowałem sobie, bo uczepiłem do magnesu to wszystko po kolei. I zaraz czas to ułożyć. No i tak to wygląda. Co można znaleźć na połowach magnesem neodymowym? Po pierwsze primo, o to jest taka ciekawostka. Oj, patrzcie, gwóźdź jest, tu jest. Dobra, jeszcze na oko. Miedziucha, tak. Miedziucha, bo widzicie, jest zielona. A nie wiem, no, kto to po prostu wziął. No ale nieważne. Kawałek szyny, podkład stary, podkład młodszy. Taki kwadrat, płyta. Nie wiem, może to wykorzystam. Butelki szklane, plastikowe, puszki aluminiowe. Kolejny magnes. Trzy wkręty, takie coś. Stopka. Tu jak budowali, to pewnie obcięli, widzicie, to są pręty zbrojeniowe. No i inne pręciki. Dobra, idę to wszystko zanieść do samochodu, trochę mam odległości. A to zobaczcie, jak to po prostu jest pięknie.
Tylko ci ludzie mogliby mnie tak śmiecić. Dobra, 2 godziny mija. Mi na dzisiaj starczy. A wam dziękuję i widzimy się w samochodzie. Gdzie to się wyłącza? Chyba tutaj. Już jestem po live'ie z wami. Bardzo było miło. Chyba było rekordowo było 170 osób. I co, jestem tutaj. I bardzo mnie to ciekawi, czy mój Tiger coś wyczuje w ogóle w tym bajorku. Teraz po to. To spływa stąd. Nie wiem, co to jest i co ty o tym sądzisz. Aha. Macie. Był pręt. Jest tutaj. Tylko teraz go wydobądź. Jeszcze. Ostatni kurs. I jeszcze raz spojrzymy się na te przepiękne miejsce. No, jak jest czyściej, nie ma syfu, trochę lepiej jest. Wreszcie zapakowany, wreszcie w samochodzie. No, a wam życzę wszystkiego dobrego.